Tutaj ładna chata za mną, <laughs> a naprzeciwko obora. Siemano wariaty, co tam? Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku, bo u mnie tak było i dalej tak jest. Dzisiaj witam was w piątym odcinku Życia w Niemczech. W dzisiejszym odcinku wybieramy się do parę miejscowości obok po swojskie mleko. Jestem tam z moim rowerem, nie wiem, czy będzie go widać, czy nie. Raczej nie, bo jest schowany za górką, także idziemy po swojskie mleko. Pokażę wam, ile kosztuje, jak wygląda proces nabierania takiego swojskiego mleczka. Jestem trochę spóźniony, więc wstęp będzie krótki. Potem sobie pogadamy, czemu mnie tak długo nie było, co się działo, sprawy bieżące i ogólnie sobie fajnie pogadamy. Tymczasem zmierzamy teraz do mojego rowera. Ja biorę się za pedałowanie i jedziemy po swojskie mleko. Także zapraszam do oglądania. A ja tymczasem znikam. Dobra, jesteśmy już na tej wsi, gdzie ma być mleko. Także od razu pokażę wam, jak taka wieś niemiecka wygląda. Mieszkanie na przedmieściach oczywiście ma swoje plusy, jak i minusy, tak? Na pewno plusem jest to, że mamy większe możliwości do doboru żywności takiej naprawdę od rolnika, od jakiegoś lokalnego tutaj rzeźnika, czy normalnie od, od, od lokalnych ludzi, gdzie mają sobie, załóżmy, nie wiem, kury, krowy, czy hodują sobie bydło i potem sobie sprzedają. I to jest między innymi plus mieszkania na przedmieściach. Ja pedałuję tam, gdzie jest dużo krówek. Raz byłem tam u tego pana i rozmawiałem, czy będę mógł tam przyjść z kamerą, nagrać, jak generalnie wygląda proces na przykład dojenia e, i tak dalej. Tylko kurde, nie mogę przyjść z kamerą GoPro, wolałbym mieć taką, wiecie, bo ona, ta kamera, którą ja mam, to ona bardzo słabo łapie w ciemności obraz, niedużo byłoby widać i tak dalej, więc jak kupię sobie lepszy sprzęt, gdzie będę mógł pokazać, wiecie, w ciemności, jak to wszystko wygląda, bo tam jest generalnie bardzo ciemno, to, to oczywiście wam pokażę. Tylko najpierw sprzęt, potem, potem oczywiście to powtórzymy wszystko, nie? No. Tutaj była jedna, tam były jedne krówki, ale stamtąd mleka nie bierzemy. No, także w skrócie wam pokażę, jak to tam wygląda, a my jesteśmy tutaj na tej wsi, nie? Dobra, ja obracam kamerę i wam pokażę, jak to wygląda, co nie?
Widoki naprawdę wiejskie. No i zapachy w sumie też, <laughs> bo jebie tu fest, nie? Nie wiem, czy to krowami, czy jakimś kurde gównem. Nie wiem. <laughs> Dobra, my już dojeżdżamy. Ciekawe, czy mnie wpuszczą tam. No chyba, chyba wpuszczą, nie? Dobra, idziemy. Trochę ciulato trafiłem, bo jest tutaj mega dużo ludzi. W dodatku jakiś gość przy kopie tam, przy, przy takim kraniku, gdzie się mleko nalewa. No nic no, pójdziemy, trudno, nagramy. Ja mam taki oto słoiczek, gdzie nalejemy mleko. On ma jakoś, jakoś nalejemy litr tego, tego mleka. No dobra, to wchodzimy tam i wam pokazuję. Halo. O. No i zrobiłem. Kurde, tro- tego mleka trochę rozlałem, bo tak jak nie było ciśnienia i widzieliście to, to potem przyszło ciśnienie z tego kranika, nagrywałem i kurde, porozlewało mi się, ale tam i tak brudno w sumie jest, to nawet tego nie, tego nie wycieram. No wiadomo, strasznie tutaj śmierdzi krowami, no ale tutaj zaraz obok tam doją te krowy. Dobra, mam nalane tutaj mleko, spójrzcie. No ten słoik jednak nie ma litra, tylko on ma litr, nie wiem, może litr trzysta, litr dwieście mililitrów, jakoś może tak, coś po, trochę powyżej litra. Spójrzmy teraz, ile to kosztuje.
Za litr mleka sześćdziesiąt centów. No i gdzie się teraz to wrzuca? Widzicie? Tutaj są pieniążki, jest taki choćby, wiecie, yy, taśma. No i ja mam jedno euro i to jedno euro tutaj po prostu wrzucam, nie? No i mamy fajne mleczko. Dobra, ale muszę jeszcze wam to mleko pokazać, jak ono naprawdę wygląda w dziennym świetle, więc teraz otworzymy. No i nie byłbym sobą, jakbym się tego mleka nie napił, więc teraz wam pokażę, jak wygląda i zaraz się napijemy i coś wam jeszcze powiem. No to, to mleko, widzicie? To mleko ma taką konsystencję białawo-żółtawą i dobrze, bo trochę um, tłuszczu jeszcze w sobie ma. Wiadomo, że tutaj jak doją te krowy, to um, odsączają, w sensie y, mleko od tłuszczu i tak dalej, a mimo wszystko tego tłuszczu jeszcze trochę jest. Na przykład jak my trzymamy to mleko w lodówce, y, na przykład w garnku, czy tam, czy tam na przykład w takim słoiku dużym po oliwkach, to na drugi dzień naprawdę widać dużo, dużo tego tłuszczu, które jest na, na tym mleku i to jest fantastyczne. Ale wiecie, jaką ciekawą... Teraz yy, w ogóle się napijemy tego mleka i coś wam powiem. <gasps> Kurwa, znowu rozlałem. Tak to jest, no. Trzeba wytrzeć o, <laughs> o trawę. Dobra, teraz się napijemy tego mleka. Zajebiste, naprawdę. Tylko macie możliwość bra- brania mleka naprawdę od rolnika albo od kogoś, kto ma krówkę, to naprawdę polecam. I, i zaletą tego mleka jest to, że ono z tego kranika, które widzieliście, leci ciepłe, prawie że gorące. No może nie gorące, ale, ale ciepłe, naprawdę tak, takie przyjemnie ciepłe. Kurde, takie ciepłe mleczko od razu wypić. Coś wspaniałego. Teraz krowy chyba mają kolację, co? Musisz jeść. <laughs> Kurde, nie wiem ile to jest krów. Ze sto może? Nie wiem, musiałbym zapytać. Właśnie spotkałem teraz szefa. Spytałem się jeszcze raz dla pewności, czy mogę tutaj wejść, pofilmować i wam oczywiście pokażę. Spytałem się, ile tutaj jest krów. I krów tutaj mamy sto dwadzieścia pięć. Spójrzcie.
Krów mamy sto dwadzieścia pięć. Teraz jest obiad, yy, znaczy kolacja. No i pozwolił mi się tutaj przejść, więc oczywiście wam pokażę, jak to wygląda, co nie? Właśnie tak idę i patrzę, żeby <laughs> mnie zaraz tutaj nie dziabnęły w nogę, ale nie, plac jest taki, yy, no dobry w sensie. Pokażę wam jeszcze szybko, jak krowa się drapie. <laughs> Chyba odbyt ją swędzi. Tam legowisko. Śpią na sianku. Chodź, chodź. Kom. No jeszcze pogadałem tutaj z właścicielem e, tych wszystkich krówek. No i powiedział tak samo, że dwa razy dziennie te krowy są dojone, czyli z rana, jakoś chyba o piątej i o siedemnastej. Do tego dwa razy dziennie te krowy jedzą, czyli jedzą chyba po dojeniu, czyli po, jakoś nie wiem, może koło godziny siódmej, potem o godzinie, wiadomo, o jakieś osiemnastej albo szósta, osiemnasta, jakoś tak co dwanaście godzin. No ale spoko, spoko, spoko sprawa, co nie? I teraz właśnie jedzie ten właściciel tutaj na, na traktorku. Pozwolił mi nagrać, więc, więc fajnie pokazałem wam. No nic no. Mleko naprawdę bardzo super, polecam, żeby każdy mógł spróbować. No, yy, jeszcze tutaj na pewno przyjdziemy parę razy, pewnie pokażę wam, przyjdę z lepszą kamerą i też dla was nagram, może mnie tam wpuszczą do środka, jak naprawdę te krowy się doi. Ale powiem wam jeszcze jedną fajną ciekawostkę. A ciekawostka taka, gdyż ym, jakiś czas temu, może z dwa tygodnie temu, byłem tutaj z Kasią, tak przyszliśmy się na spacer, no ale to był, kurde, to był daleki spacer, nie? No idziemy na spacer, mówię, a dobra, chodźmy, pójdziemy, yy, kupimy mleko, nie? Poszliśmy, kupiliśmy mleko, no i tak wcześniej już gadałem, czy mogę przyjść tu z kamerką, ponagrywać, wiecie, poka- pokażę wam, jak to wygląda, to całe mleko, yy, wypuszczanie tego mleka i tak dalej, i tak dalej.
No i wyobraźcie sobie, że nawet przy takim przyjściu, zwyczajnym pogadaniu z ludźmi, pytanie się o to mleko, jakieś właściwości i, i tak dalej, i tak dalej. Potem przyszła gadka o życie i nawet, wiecie, ym, idąc po głupie mleko, gość zaproponował mi, <laughs> mi pracę tutaj przy tych krowach. No ale oczywiście odmówiłem, bo, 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 bo zwyczajnie nie ma na to czasu. No ale wiecie, no idzie się tu, idzie się tam, tu się pogada. No i akurat, wiecie, ktoś może pracę zaproponować. No i mi tutaj pracę zaproponowali. No odrzuciłem. No ale, ale wiecie, sam fakt, że, że można gdzieś pójść, można gdzieś popytać, pogadać się, pogadać o życiu, czy tam nawet o tych głupich krowach. Ktoś akurat może szuka pracownika i może chcieć <laughs> kogoś do pracy. A ty, no wiadomo, jeżeli byś chciał, mógłbyś sobie taką pracę znaleźć, dorobić, bo to praca, jaką mi tutaj proponował, to była chyba dwa razy dziennie, albo jakoś na mini, na mini joba w każdym razie. Ja mini joba i tak mam, dlatego też odmówiłem, nie? No i co? No i spoko sprawa, nie? A tak z drugiej strony, <laughs> tak wiecie, tak myślę o tych krowach, to myślę, że, że, że one to muszą być zajebiście mądre, ale nie wiem, takie mam wrażenie na temat krów, ale jeżeli ktoś pracował z krowami, to może, <laughs> to może napisać, ale naprawdę wydaje mi się jako inteligentne zwierzęta. Dobra, my jedziemy dalej, że jest pięknie. Mleko mamy pochytane, jajka mam swojskie, a, czy znaczy mleko swojskie mam pochytane, jajka swojskie mam pochytane, mięso mam pochytane. Za niedługo to nie będę miał po co w ogóle do, do, <laughs> do marketu wychodzić, jak to dalej pójdzie. I to jest, proszę Państwa, zajebista sprawa mieszkać na przedmieściach, ponieważ ma się ogólnodostęp, nawet nie trzeba daleko jechać, żeby mieć jedzenie od rolnika. Lepsze na pewno jedzenie, dużo, dużo, dużo zdrowsze niż te, co mamy niestety w marketach. No ja się już tak przeżarłem jedzeniem z marketów, tym, tą całą chemią, tym całym wszystkim, że ostatnio postanowiłem, że, że po prostu trzeba robić coś, żeby lepiej jeść, no bo też problemy zdrowotne będą się zaczynać. No i się w sumie powoli zaczynają. Na przykład problemy, jakie ja mam, trochę takie skórne. Opowiem wam również o lekarzu, dermatologu, żeby tak ładnie przejść i wam opowiedzieć. Otóż z początkiem marca byłem u, u mnie w miasteczku, żeby zrobić sobie termin na, do dermatologa. Ale tam ładnie, ja pierdykam. Patrzcie. Zrobiłem sobie termin do, do dermatologa. Dokładnie to był pierwszy albo drugi marzec. No i dostałem, wyobraźcie sobie, termin na, na sierpnie, na sierpień. Na czternastego sierpnia dostałem termin.
No to to jest, słuchajcie, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. No kurwa, sześć miesięcy. No nie róbmy sobie jaj, nie? sześć miesięcy tutaj trzeba czekać, wiecie, na ubezpieczenie, nie? A nie prywałem, nie pytałem się w ogóle, czy, czy prywatnie można i tak dalej. To mówię, dobra, wezmę ten i zobaczymy, jak to będzie dalej, prawda? Zobaczymy, jak to będzie dalej. No i yy, dokładnie wczoraj, dokładnie wczoraj poszedłem jeszcze raz do tego dermatologa zapytać się, czy przyjmują prywatnie, bo nie będę czekał przecież pół roku, żeby mnie zbadali, bo, no bo to zwyczajnie jest zbyt długo. No i poszedłem tam i ona mi mówi, że, że akurat się zwolnił termin na trzy dni później, czyli w sumie na piątek mam termin do dermatologa. No i spoko, ale wiecie co? Wiecie, zrobiłem taką rzecz, że poprosiłem ich, że jakby się termin zwolnił, to czy mogliby drynąć, czy jest taka możliwość, żeby mogli do mnie zadzwonić i mi powiedzieć: halo panie, taki, taki, zwolnił się termin na, na przykład na za trzy dni, albo na za cztery, czy jest pan zainteresowany i tak dalej, nie? No ale widocznie tak nie robią, albo, albo zapomnieli, ale chociaż mi powiedzieli, że jeżeli się jakiś termin zwolni, to do mnie zadzwonią, wiecie, i, i do mnie zadzwonią i mi zaproponują termin. No i nie zaproponowali, musiałem sam pójść, pytając się o coś innego, dostałem szybciej termin, no zajebiście, nie? No także, także poszedłem wczoraj, czyli wczoraj był wtorek i dostałem termin na piątek. No. No i w piątek idę do dermatologa. No wszystkie problemy, które się zaczynają na bank, są z jedzeniem, nie? Dlatego, dlatego muszę, muszę iść w kierunku, wiecie, takiej żywności, żywności swojskiej, yy, ze wsi i tak dalej. Naprawdę tutaj no, nie muszę, nie muszę daleko wyjeżdżać, <laughs> żebym mógł dostać jakieś jedzenie od rolnika. Nie wiem, na przykład szparagi, kartofle, yy, kurwa, naprawdę, naprawdę wszystko. Wiadomo, jest drożej i to naprawdę sporo drożej, ale zdrowie mamy jedno, tak? No i to są zajebiste plusy mieszkania na przedmieściach. Kurde, bardzo ładnie tutaj. Tak jeszcze wracając do tych krówek i tych płatności i tak dalej, nie? Tak jak wam pokazywałem, jak tam płaciłem za to mleko, dałem tam jeden euro. No ale nawet w sumie nie miałem półtorej litra, ale, ale nieważne. To tak działa na zasadzie wzajemnego zaufania, tak? Jak chcesz mleko, możesz sobie pójść i nalać tyle, ile chcesz. Jeżeli sobie to mleko nalejesz, to musisz oczywiście za nie zapłacić. Ale nikt tego oczywiście tam nie sprawdza. Jakbyś sobie wziął to mleko, nie zapłacił, to, to nikt tego nie sprawdzi w sumie, ile tego mleka zeszło. Tak myślę przynajmniej.
Ile tego mleka nalałeś, czy zapłaciłeś faktycznie, czy nie. No ale wiadomo, trzeba być uczciwym. Jeżeli chcesz mieć fajne mleko, to płać za nie, bądźmy uczciwi, dajmy. Ktoś nam daje na dobro w postaci krowe, krowiego mleka, to bądźmy po prostu uczciwi i płaćmy za to, tak? No, tak w ramach, w ramach anegdotki, tylko po prostu, że nikt nie sprawdza tego, czy zapłacisz, czy nie. Po prostu chodzi tutaj o zaufanie, nie? Przede mną taki widoczek. Kurde, żebym stąd wrócił. My się jeszcze razem na pewno wybierzemy na przykład do rzeźnika. Pokażę wam, jak tam, po ile jest takie mięso u lokalnego rzeźnika, bo też kupujemy. Jak to generalnie tak wygląda. Tak jak tu wam pokazałem z tymi krowami. I naprawdę krowę, którą kupowaliśmy, to cieli nam na miejscu. Kurde, krowa była powieszona z takiego, wiecie, sufitu i się pytali, co chcemy, nie? Mówimy to, to, to i to. Brał, ciął, pytał się, ile chcemy. Dobra, macie, płaćcie i gotowe, nie? Naprawdę wszystko, wszystko na żywca, wszystko na żywca. I zajebiście. No, trochę też mnie nie było, a to ze zwyczajnego powodu, bo kurczaki się uczyłem. Uczyłem się trochę animacji, takich, wiecie, YouTube'owych. Uczyłem się robić taki napis subskrybuj, pojawiający się, znikający w Adobe After Effects. Teraz, teraz wam się pojawi ten napis. Tak, tak jak go widzieliście, to naprawdę robiłem go chyba ze trzy dni w każdym jednym wolnym e, czasie. No wiecie, no jak ktoś jest głupi, taki jak ja, w tych e, tematach takich, wiecie, no bo jak ktoś nie umie, to po prostu wiecie, nie? Trzeba się nauczyć, nie? No i yy, no i robiłem to trzy dni. A jak, a jak ktoś po prostu umie takie rzeczy <laughs> robić, to dla niego to jest góra, góra piętnaście minut. Góra, nie? Te kurde. Kolejne krowy odkryłem. Patrzcie. <laughs> Ej, naprawdę nie, nie planowałem tutaj jechać, ale kurwa patrzcie, to są... Nie, to jest inny, to musi być inny budynek, to na bank jest inny budynek. Kurwa, to też są krowy. Może od tego samego gościa. No nie wiadomo. W każdym bądź razie ten efekt robiłem naprawdę trzy dni. Dla osoby, która działa sobie swobodnie w tych programach takich na animacji, to, to robią to naprawdę w piętnaście minut, nie? No nic, to będę się dalej uczył animować. Ale to tylko, wiecie, dwa kroki do tyłu z YouTube'em po to, żeby zrobić pięć do przodu, nie? Kto się nie rozwija, ten stoi w miejscu, a ja chcę iść do przodu.
W zeszłym tygodniu powiem wam, że pogoda była taka porąbana, że naprawdę codziennie, każdego dnia był, padał deszcz, świeciło słońce, padał grad, padał śnieg. No kurwa, wszystko było, nie? No dzisiaj też jest taki dzień, ale, ale tak jak widzicie, tam są chmury deszczowo, burzowo, śniegowo, gradowe, a za mną już jest yy, fajnie, nie? Więc to jest raczej taki ostatni dzień tego, tego złego, w sumie może nawet dobrego, bo widoki są prze, przekapitalne. Aż żałuję, że nie mam drona. A propos drona, to, to prawdopodobnie jutro będę jechał po zakup. Także w końcu, w końcu, w końcu pojadę po drona, ponieważ jestem cały chory na temat, wiecie, takich widoków z góry. Naprawdę tutaj jest piękna przyroda, której nie da się pokazać, wiecie, na przykład z ziemi, trzymając tylko kij w ręce i kamerkę GoPro. Naprawdę w przyszłych odcinkach również pojawi się tutaj, pojawią się efekty z drona. Mam nadzieję, że wam to się spodoba. No niestety koszt takiego drona to pięćset siedemdziesiąt euro. Mam w planach kupić D J I e, Mini dwa e, Fly More Combo, to jest e, wiadomo z takim tym, e, z taką torebeczką, trzy baterie, ładowarka, no wszystko, taka wersja powiększona. Na pewno się przyda, nie zmarnuję, a będę korzystał do, do upadłego. Także to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Pamiętaj, jeżeli materiał się podobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. To był z wami jak zawsze bardzo szczery Chłopski Rozum, a ja tymczasem znikam.